E, witam was, z tej strony gewyckler, to jest kolejny odcinek, już czwarty z serii Splinter Cell Chaos Theory or Chaos C H Theory. Who like? What? Dobra, w poprzednim odcinku lecimy tutaj, dziwne, a w tym odcinku nie zostało nam jak nic, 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 jak tylko, jak tylko... Zostało nam tylko zabić Lacerdę i uciec sobie. Najzwyczajniej w świecie spierdolić. So. Let's go, motherfucker. Mam nadzieję, że w ogóle słychać. Nie, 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 nie włączam stopera czy coś, bo... Nie, nie otworzę. Bo chuj jebać to. Kilka pierwszych minut. Ty, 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 ty. And what is here, nigga?
Dobra robota, Sam. Jeszcze dwie skrzynie.
Oh, fuck off. Te dwie skrzynie, to wiecie co sobie myślę, że sami sobie znajdziecie. E, e, Okej, tu jest.
Mówię ci, nigdy w życiu tak mnie nie obrażono.
Cycki se zlikwiduj.
Nie rozumiem, czemu się denerwuje. Przeprowadził cię przez kontrolę. Myślisz, że tak łatwo przepłynąć przez strefę kanału?
Nie obchodzi mnie, czy to proste.
Tak.
Myślisz, że moja robota jest łatwa? Nie!
Jest.
To była zniewaga.
Twój stary to jest...
Zmusić mnie, żebym przekupił inspektora z mojej własnej kasy!
Nie, dobra.
Nie! Ta gruba ryba. Wiceprezydent Segundo Ruiz de Medeiros. Ha! Ja mu jeszcze pokażę.
Dobrze.
Zapamiętaj moje słowa. Zapłaci mi.
Świetnie.
Podwójnie! Albo nie nazywam się Hugo Lacerda.
Wspaniale!
Hugo!
Muszę się jeszcze na...
On naprawdę chce zatankować Hugo Kopter, tak musiałem to powiedzieć. Kur... No nie.
Popatrzmy. Gdzie ta gruba świnia mo...
Hello, my dear.
Nie róbmy scen.
Pa. Hech.
O, madre de Dio!
Vede mio.
Nie zupełnie, ale jeśli chcesz się pomodlić.
Błagam, nie zabijaj mnie!
No dobra, jeszcze, jeszcze nie.
Proszę, wypuść mnie. Nikomu nie powiem, że cię widziałem.
Ty po prostu nie rozumiesz, co tu się dzieje, prawda? Twoje zbiry torturowały Morgenholta, aż skonał. Nie uważam, że ty jesteś za to odpowiedzialny.
O, nie!
Ty leasing milion.
To nie moja wina!
O tak.
On tchórza, gorszy jest tylko kłamca.
Twoja wina, gnojcu.
Ty wydałeś rozkaz, a teraz za to zginiesz.
Proszę!
Płać najwyższą cenę.
Po pierwsze, powiedz mi, kto ci zapłacił za jego porwanie?
Twój stary.
Ja nie wiem.
To było słabe.
Przysięgam! Nie kontaktowano się ze mną bezpośrednio.
Kontaktowano się ze mną.
Ostrzegano mnie, żebym nie próbował się dowiedzieć.
I tak będzie wszystko wyglądać.
Przepraszam, to nie moja wina. Przepraszam, to nie... Jestem tchórzem.
<laughs>
Błagam. Przepraszam, to nie moja wina.
Jesteś pizdą. Nie nie. Frajerze. O.
Dobra robota, Fisher. Poinformuję Komitet Szefów Sztabów, że Lacerda nie stanowi już zagrożenia. Zrealizowałeś główne cele misji.
O Boże!
Możemy cię ewakuować, kiedy będziesz gotowy.
Co? No nie! Laserda, czemu tak przy wszystkich, do cholery? Hopsaj dzidy fujaro. Żeż kurwa. W dupę. Pod F jeden macie takie, taką mapcie i w ogóle wyposażenie i wszystko, co jest nieprzydatne. Z F dwa kliknąłem, nie wiem co jest pod F dwa. Otwórz. Just open this shit, nigga. Just go. Get it out! No, co mogę sprawdzić przecież? To jest jakiś ziomuś. To najważniejsze jest jedno bezwzględne gunwo. Nie ma tu skrzynki? Or something. Te fiziksy. No wiecie, w nowym Falloutie. Nie Falloutie. Killzone są kurwa płachty, przez które się nie da przejść, więc fizyka w tej grze miażdży w porównaniu do Killzone'a. Killzone. Bynajmniej w niektórych aspektach. Ty, ty. Co to jest? Ty, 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 ty. Zewnątrz. A tam? A co to jest drugie zewnątrz?
Yeah! W dwóch miejscach wyjść na zewnątrz. No wejdę sobie. Bo mogę. To zewnątrz bardziej wymiata. W sumie co zapiszę. Yy, tak, bo mogę. I tak, bo myślę, że ktoś tu dojebie.
Co to znaczy autonomicznie?
E, to znaczy bez zewnętrznej ingerencji pomocy. A czemu pytasz?
To pierdolisz.
No, Amerykanie mówią, że będą musieli autonomicznie przygotować start promu kosmicznego, żeby uratować kosmonautów ze stacji kosmicznej.
Jest tak źle?
Bardzo.
Nie!
Że ponieważ naszego promu nadal tkwi w module dokującym, będzie musiała przejść do promu ratunkowego przez próżnię.
Nie mam co robić. Ach, jaki bullshit.
Brzmi kiepsko.
No cóż, miną co najmniej dwa tygodnie, zanim przygotują prom do startu, więc może to nie mieć żadnego znaczenia.
<laughs> Kurwa, nie zauważyłem go, ludzie.
A ja myślałem, że na tym statku jest niebezpiecznie.
Dupa na tym statku jest bezpiecznie.
Porusza się z szybkością trzydziestu tysięcy kilometrów na godzinę.
Jolo. <laughs> Tak wisiek jebany glonojad. Gdzie pójdziesz, Chinolu? Tak, tak. <clears throat> Mogę cię ściągnąć? Wątpię. Mogę cię zabić? Wątpię. X dwa. Ale chcecie... Kurwa, chwycić, ja pierdolę.
Sporo tutaj ludzi.
O nie!
O tak.
E, tak, ta łajba cuchnie. Dobrze jest odetchnąć świeżym powietrzem.
Mój stary cuchnie.
Co jest tam u góry?
Tylko kabina łączności i serwer.
Nie usłyszysz nas.
No i pomost obserwacyjny.
Hehe.
Coś jeszcze?
Jest zapasowa drabina do szalupy na rufie.
I twój martwy kurczu.
Nic więc.
Dobra, zamknij ryj. Stwierdziłem, że nie będę zabijał. Tak wiele razy. <laughs> Bynajmniej. Przynajmniej. Będą komenty wiem od kogo. Że przynajmniej debilu. Nie, nie będzie komentarzy. Chuj, kogo ja szukuję. Nie.
Jeszcze jak YouTube tak śmiesznie zrobił, że e, jeśli nie ogląda się ostatniego filmu, to nie pokazuje najnowsze, z tego co się zorientowałem po własnym koncie. To jest trochę dupa, uważam, no bo kurna, człowiek chce sobie obejrzeć, a ktoś ten nie ogląda ostatniego odcinka, no bo kuźwa nie miał czasu, przegapił na przykład. I co? Nie dostajesz powiadomienia o nowym, bo nie oglądałeś poprzedniego, skurwysynie. Nie wiem jak dla mnie, jak dla was, ale dla mnie to trochę się.
Kocham zapach oceanu.
Ja czuję tylko smród spalonego oleju i wymiocin.
Ja nie. Kurwa głupi jesteś. Co ty wiesz o zabijaniu? Stara dupa jesteś.
Ej, daj spokój, ciesz się chwilą. Niedługo znowu będziemy zalewać się potem w jakiejś dżungli.
S- nieważne. Chciałem coś powiedzieć, ale to było...
Jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś dostał szkorbutu w dżungli.
Kurna!
A ja nigdy nie słyszałem, żeby na statku kogoś zżarł aligator.
Szkorbut. Szkorbut, człowieku, to było w tysiąc siedemset którymś. Jak Amerykę odkrywano.
O Boże! Jak?
Ja zadaję pytania. Opowiedz mi o szalupie.
No zesrałbyś się ze strachu.
Jakiej szalupie?
Tej na rufie.
Wystarczy tylko pociągnąć za dźwignię i wsiąść do niej. Co jeszcze chcesz wiedzieć?
Nie jest zaminowana czy coś takiego?
Zwariowałeś? Czemu mielibyśmy minować szalupę ratunkową?
No w sumie...
Nie zatrzymuję cię!
Zauważyłem. Wyobraź sobie. Panie kolego. Jak to jest?
Nieźle, Fisher. Jeszcze jedna skrzynia.
Kurwa, dostaniesz awans. Ty... Gdzie ty leziesz, człowieku? Aż mi kusi, to zrobić. Zejdziesz tutaj? Ktoś czeka mała niespodzianka. Piczko. Co za cep? I, i. Ty, to nie on. Kurwa, nie wadzi we mnie. Ty syn kretynie.
Chuj, macie dzisiaj szczęście. Jolo. Rysy. Cytując Tivolta. Ciekawe. <laughs> Nie, niedługo ktoś napisze. Cytat, cytat Tivolta rysy. Całe zdjęcie napisu rysy. Mission complete. Przegląd wytycznych. Wykonane, wykonane, wykonane. Myśl nadajki niewykonane. Przez Hugo Lacerdę, no to musiałem zrobić do cholery. Panamskiego kontaktu Lacerdy. Statystyki. Chuj od nowa. Ogłuszenie wroga siedemnaście. Wroga zabicie siedem trzy. Włączony alarm. No, tyle by trwał odcinek. Super, przecież jakieś trzynaście minut teraz graliśmy. Good to know. Ale to będzie koniec tego odcinka. Ale ja miał was kurwa pod słuchawką. O! Kolosalnie długi odcinek, wiem. E, ła. E, to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie fajne, dodawajcie do bilet, jak wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Na razie. Przycisk, przycisk tutaj.